Kacper, jak się czujesz na planie programu Tak to leciało?
Świetnie. Czuję się tu naprawdę bardzo dobrze.
Jakim prowadzącym chcesz być?
Wiesz, to ciekawe, bo właściwie nie przyszedłem tutaj z żadnym gotowym pomysłem. Wiedziałem, że program ma określoną formułę, że ma też pewne tradycje, no bo to przecież jest program, który jest na antenie od lat i już nie jestem jego pierwszym prowadzącym. Ale bardzo szybko się okazało, że w taki niezwykle naturalny i spontaniczny sposób no, po prostu odnajduję się po swojemu w tej roli. Wnoszę siebie, swoją energię naturalnie i spontanicznie. I taki chyba staram się być. Staram się być sobą, staram się być spontaniczny. Moim zadaniem, w moim odczuciu jest przede wszystkim sprawić, żeby uczestnicy, którzy przyjeżdżają tutaj walczyć o wygrane i dla których to jest ogromny stres i często jest to pierwszy raz, kiedy oni występują w telewizji, żeby oni poczuli się tutaj jak najbezpieczniej, jak najbardziej komfortowo, więc staram się ich wciągać w jakieś różne rozmowy o ich życiu, o ich dokonaniach muzycznych, wokalnych albo innych zawodowych. I też no, siłą rzeczy bardzo się wkręcam emocjonalnie w te ich zmagania i odgadywanie słów. I często w ogóle zapominam, co ja tutaj robię z nogami, co z rękoma. Po prostu kibicuję im w tym turnieju i w tej grze. A jak jest jeszcze fajna jakaś muzyka i chwila wolna, to można sobie coś potańczyć po scenie, więc
No dobrze, Kacper, a boisz się trochę tych porównań do Sławomira, Kajry, albo kto prowadził lepiej, kto z was gorzej i tak dalej, czy raczej masz do tego dystans?
nie boję się porównań. To chyba nie jest... No, bo nie boję się porównań, no bo ja nic więcej nie mogę zrobić, jak tylko być taki, jaki jestem i liczyć na to, że Państwu się to spodoba.